Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem zaczniemy od tego, że jest taka rzeka w Azji, która wypływa sobie z Himalajów, płynie przez część południowych Chin, taką środko, bardziej środkową, nad Indiami, idzie później przez północne Indie i kończy swój bieg w, na wybrzeżach Bangladeszu w Oceanie Indyjskim i tej rzece na imię Brahmaputra. Ładnie, prawda? To tak, ale ta rzeka jest bardzo istotna i zaopatruje w wodę wiele rejonów i zależy od tego akwenu wodnego i wszystkich jej tam małych dopływów rolnictwo w rejonie Bengalii. I to jest e, fakt niezbity, że rzeka ta, możemy powiedzieć e, bez żadnej przesady, karmi setki milionów ludzi. I nie byłoby w tym nic zdrożnego ani nadzwyczajnego, gdyby nie to, że Chińczycy chcą po swojej stronie, jeszcze po stronie tybetańskiej granicy, na tej właśnie Brahmaputrze, która u nich ma sobie tam inną nazwę, wybudować jedną z największych tam na świecie, jeśli nie największą. Tak, u nich wszystko największe to ten kompleks, tak jak w Rosji. I e, wszystko byłoby fajnie, <laughs> tylko wybudowanie takiej tamy zakłóci na pewno dalszy bieg e, wód Brahmaputry i jej dopływów, a to spowoduje zakłócenia w produkcji rolniczej całego regionu Bengalii i najprawdopodobniej wielki kryzys i migrację. Dlatego Indie, żeby w, jak, w jakiś tam sposób balansować potencjalne problemy, y, jakie mogą powstać z powodu aktywności y, tamy po stronie chińskiej, budują przeciwtamę y, po drugiej stronie granicy na swoim odcinku Brahmaputry. Widzimy już, że kraje briksowe, o czym mówiłem w poprzednich już swoich filmach, do których odsyłam, łatwo je znaleźć, gdyż tam jest w tytule BRICS, wcale nie są zjednoczone czymś więcej poza nienawiścią do kolektywnie pojętego, a ja mówię geograficznie pojętego Zachodu, ze szczególnym uwzględnieniem Anglosasów. Nic innego ich nie łączy, a nawet mają wiele konfliktów. Czyli do konfliktu granicznego między Indiami a Chinami ciągle istniejącego i ciągle stwarzającego napięte sytuacje należy teraz w, e, doliczyć konflikt o zagospodarowanie Brahmaputry, tej istotnej dla północnych Indii rzeki, dla całego regionu Bengalii tak naprawdę. I okazuje się, że te kraje nie potrafią się w tej kwestii dogadać i pojawiły się już komentarze, że jest to najprawdopodobniej potencjalnie wojna o wodę. No i jak zawsze wiemy, kraje BRICS-u są mocne w szczekaniu w internecie. Zaraz pojawiło się mnóstwo artykułów w wielu językach, że mit wojny o wodę, Indie z Chinami się kochają bardzo mocno, są w BRICS-ie, przeciwstawiają się zachodniemu imperializmowi, jest super, BRICS, Rosja, Chiny, Indie i tak dalej, yy, miłość jedna wielka. Widzimy, że, że tak nie jest, zresztą tak Też pokazuje wiele innych faktów, między innymi współpraca Rosji z Koreą Północną i nie, nie zwracanie uwagi na Chiny, że Chiny chcą dominować wyłącznie na, na polity- w polityce Pjongjangu, czyli stolicy Korei Północnej, nie Phenianu, bo to jest rusycyzm. I niemniej jednak Rosja z, Pio- z Koreą Północną, czyli Moskwa z Pjongjangiem prowadzą sobie interesy tak jak chcą i yy, przebiegły grubas, czyli dyktator Korei Północnej, wyślizguje się yy, spod kurateli chińskiej przy pomocy Rosji, a Rosja też załatwia swoje interesy, nie bacząc na Chiny. Ale to jeszcze nie są tak po, poważne rozbieżności jak w przypadku yy, Indii i Chin, czyli rzeki Brahmaputry. Dlatego, jak już mówiłem, nie ulegajmy propagandzie, patrzmy na fakty i z chęcią i ciekawością obserwuję, jak się ta sprawa rozwinie, gdyż nie może być ona zignorowana, albowiem rzeka Brahmaputra żywi setki milionów ludzi. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.